Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym dość nietypowym odcinku na moim kanale z oczywiście Minecrafta Bedrock Edition. Pamiętajcie, jeżeli ja nagrywam coś z Minecrafta Bedrock Edition, to znaczy, że coś się dzieje, a mianowicie najprawdopodobniej wyszła jakaś wersja beta, w której pojawiły się jakieś rzeczy związane z aktualizacją aktualnie tworzoną, czyli w tym przypadku 1.14 i faktycznie tutaj zostały zaimplementowane rzeczy, które najprawdopodobniej już niedługo, miejmy nadzieję, że w kolejnym snapshocie, czyli kiedy wy to oglądacie we wtorek, no to w środę, czyli jutro, zostaną wprowadzone. A mianowicie pewne zmiany z handlem. Jak widzicie, aktualnie jestem na zimowej wiosce. Bardzo ładna, klimat również bardzo ładny. I tutaj widzę pewne takie różnice między Javą a Bedrockiem, których, no nie powiem, trochę zazdroszczę. Chociażby to, że kwiatki mogą być w warstwach śniegu. No i w ogóle same warstwy śniegu się tutaj generują. Wygląda to świetnie. Generalnie chciałbym podziękować Mateuszowi za to, że powiedział mi, jak odpalić Minecrafta Beta Bedrock Edition, bo faktycznie ta wersja jest zepsuta. Kiedy próbujecie wgrać sobie tę betę i odpalacie Minecrafta Bedrock Edition, czyli w moim przypadku Windows 10 Edition, to po chwili się gra crashuje, nawet się menu nie odpala. Okazało się, że w ustawieniach należy włączyć sobie tryb deweloperski i ja na czas nagrywania tego odcinka mam to włączone i faktycznie gra działa. Tak więc wielkie dzięki, Mateusz, gdyby nie ty, najprawdopodobniej ten odcinek by jeszcze nie powstał. Dobrze, moi kochani, przejdźmy do rzeczy. Mam tutaj kilka rzeczy w notatniku wypisanych, które chciałbym sprawdzić. A mianowicie pierwsze co to nowy wygląd handlu. Podejdźmy do tego farmera i zobaczcie, po lewej stronie pojawia nam się lista. Lista, w której widzicie odblokowane przedmioty, które aktualnie mogę kupić i niżej zablokowane rzeczy, których kupić jeszcze nie mogę. Aby móc je kupić, będę oczywiście musiał troszeczkę z nim pohandlować. Każdy level ma, jak widzicie, tutaj nazwę. 4 levele w tym przypadku są i 4 różne, że tak powiem, nazwy tych leveli. Przejdźmy do innego wieśniaka, zobaczymy, ile ten będzie miał leveli. O, i golemik tutaj się pojawił, jak widzicie. W Javie też się pojawia już od ostatniego snapshota, normalnie w wioskach. Chodź, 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 chodź. O, tutaj jest wytwórca broni. Ten ma tylko 3 levele. No widzicie mniej więcej, co tutaj ma do zaoferowania. Czekajcie, tu widzieliśmy jakichś innych wieśniaków. O, tutaj jest Leatherworker, też tylko 3 levele. Biednie.
Tutaj mamy wytwórcę narzędzi i ten ma również 3 levele. A tutaj co mamy? A tu jest młody, ale fajnie, kurczę. To jest kolejna rzecz, którą aktualnie Bedrockowi zazdroszczę, bo tutaj mały wieśniak ma już profesję. U nas na Javie mały wieśniak jest bezrobotny, dopiero kiedy podrośnie zyskuje profesję, ale najprawdopodobniej jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, aż zostanie to zmienione. Dobrze, chodźmy tutaj do rybaka. Rybak ma też aż dwie profesje. Za to kartograf ma ponownie 4. Na czwartej oczywiście sprzedaje mapy do podwodnej świątyni i leśnej posiadłości. Dobrze, wybierzmy sobie jakiegoś tutaj ochotnika, z którym sobie chwilę pohandlujemy. Niech będzie to ten osobnik. Wezmę sobie troszeczkę szmaragdów i może troszeczkę zboża. O, kurczę, jakieś brzydkie cząsteczki z niego poleciały. Ciekawe czemu. Bug? Czy mu się nie spodobało, że mam więcej szmaragdów od niego? O kurczę, patrzcie, jaka fajna rzecz. Od razu, kiedy otwieram możliwość handlowania z nim, od razu jakiś tutaj towar się przenosi do ekwipunku. Jeżeli mam wybrany szmaragd, to szmaragd się wybierze. Jeżeli nie mam wybranego szmaragdu, tylko na przykład w tym przypadku zboże, to albo zboże się wybierze, kiedy mam <laughs> w ręce je, albo po prostu kiedy nie mam nic w ręce, również zboże się wybierze. Gdzie on uciekł? Farmer. Cholerny farmer, nawet nie zauważyłem, kiedy uciekł, bo skupiłem się na tym, co mówię. Czy on zmienił profesję? Czekajcie, bo to było dziwne. Znajdźmy sobie jeszcze raz farmera. O, jest, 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 chodź. Kupmy sobie kilka szmaragdów. To jest świetne. Klikam sobie trade i po prostu po jednej sztuce towaru dostajemy. Nie idź nigdzie, nie idź. Dobra. Kupię troszkę chlebków, bo czemu by nie? Jak widzicie, mam już drugą i trzecią. Jak widzicie, nawet chyba czwartą. Czwarty poziom odblokowany handlu. Super. Pyk, pyk, pyk. I na przykład to jest świetne. Nie muszę przeklikiwać sobie kolejnych stron ofert, jak to było na przykład w przypadku Javy i wcześniej tutaj, tylko zwyczajnie potrzebuję na przykład jabłek, to sobie klikam tutaj i kupuję jabłka, jabłuszka. <laughs> Potrzebuję ciasta, klikam ciasto i sobie je kupuję. Świetne jest to, że tutaj też ciasta się stakują. Chcę ciastka, wybieram ciastka. Chcę znowu kupić ciasto dyniowe, przeklikuję. Znowu jabłka, znowu klikam. Przegenialna rzecz. Niby taka prosta, a tak nam ułatwia. O, zmienił profesję, jak widzicie znowu. Teraz stał się rzeźnikiem. No dobra, z rzeźnikiem też możemy chwilkę potradować. O, kolejna ciekawostka, którą teraz zauważyłem. Level, który jest tutaj tym symbolem oznaczany. Szmaragdowy jest najwyższy, przedtem jest diamentowy, przedtem jest złoty, przedtem jest bodajże srebrny, ale ma on kolor nie takiego żelaza przepalonego, tylko tego żelaza rudy, tego miedzianego jakby koloru, pomarańczowego, czy coś takiego. Ja niestety w kolorach dobry nie jestem, ale jak widzicie, level jest zachowany, więc bardzo fajnie. Okej, kupmy sobie troszeczkę jedzonka i zobaczmy, co teraz się stanie po kupnie. No jak widzicie, nic specjalnego. Kupię trochę kurczaczka i powinien zaraz się odświeżyć. Albo i nie, co w takim przypadku? Potrzebuję węgiel, okej. Pyk, pyk, pyk. A, tutaj niestety to nie działa jak na Javie, nie mogę sobie wybrać do jakiego slotu, automatycznie mam się to przenieść. Zauważyłem, że nie działa tutaj kupowanie z shiftem. Nie wiem, czy na Javie będzie tak samo, czy jednak jest to urok tak jakby tego Bedrocka, Minecrafta Bedrock Edition. Okej, coś nie chce się skubaniec odświeżyć. O, odświeżył się chyba po czasie. A nie, nie, nie odświeżył się, tylko coś mu się tutaj podoba. Może lubi ze mną handlować. Ciężko to stwierdzić, szczerze mówiąc. Niespodziewanie tutaj zrobił nam się dzień, ale to bardzo dobrze. Więc zobaczmy jeszcze, co tutaj ten kleryk ma nam do zaoferowania. Też ma 4 levele. To jest chyba w ogóle maksymalny poziom, jaki ma nam wieśniak do zaoferowania. Chociaż nie jestem pewien kamieniarza. Czekajcie, spróbuję sobie takiego kamieniarza przywołać. O, czekajcie, ten sprzedaje różne kolory, ale wełny wszystkie są jakby na drugim poziomie. Okej, to nas nie interesuje. Bibliotekarz też będzie miał... O, ten ma aż 6 poziomów. O, skubaniec. Patrzcie, czwarty jest oczywiście ekspert, piąty master i szósty nawet nie ma nazwy. A to ciekawe. A byłem ciekaw w przypadku kamieniarza. O, dokładnie, jest kamieniarz. Ten ma 5 poziomów tylko. No okej. No nie powiem, powiem wam szczerze, naprawdę interesujące tutaj oferty ma. Za 20 kamieni mamy jeden szmaragd. <laughs> Będę bogaty. Bardzo fajna rzecz i fajnie, że jest więcej tych leveli. Ja mam nadzieję, że w ogóle będą jakieś czasem niestandardowe oferty się pojawiają, na przykład jeżeli po odblokowaniu wszystkich tutaj poziomów byśmy bardzo długo jeszcze z danym wieśniakiem handlowali, ten po jakimś czasie mógłby nam jakiś ukryty swój poziom zaoferować, kiedy naprawdę coś moglibyśmy jednorazowo kupić, powiedzmy za 30 bloków szmaragdów. No dobrze, rzucę teraz sobie pierwsze przyszło do głowy. Gwiazdę Netheru, czyli to, z czego tworzymy beacon. Jest to oczywiście taka niezbyt przemyślana propozycja, ale coś, co naprawdę jest cenne. Cenne i ciężkie do zdobycia, a my możemy bez problemu sobie to kupić oczywiście po dłuższym handlowaniu z danym wieśniakiem. Oczywiście nie wszystkie wieśniaki to powinny mieć, tylko jeden na przykład na 10-20 wieśniaków i nigdy nie wiedzielibyśmy, czy ten wieśniak kiedyś nam coś ciekawego zaoferuje. To naprawdę fajnie by motywowało do dalszego odkrywania ofert danych wieśniaków. No to nie wygląda zbyt ładnie.
Kolejną rzeczą, którą chciałbym koniecznie sprawdzić w tym filmiku, jest nowy, powiedzmy to, efekt, jaki ma pojawić się w Minecrafcie i istnieje w tym Minecrafcie Bedrock Edition. Nazywa się on Village Hero. Dowiedzieliście się o nim we wczorajszym filmiku z serii nowinki i tutaj chciałbym jedną rzecz przetestować, czy faktycznie ten efekt tutaj działa. Więc pozwólcie, że ja sobie go tutaj dam. Village Hero, o dokładnie. Na ile sekund? Powiedzmy, niech będzie na razie na 60. I teraz jaki poziom? Spróbujmy najpierw pierwszy poziom, moi kochani. No jak widzicie, czekajcie, czy będzie tutaj widoczne? Chyba nie. Ale w prawym górnym rogu widzicie ikonkę, że jest to faktycznie ten efekt Village Hero. Nie wiem, czy gdzieś tutaj jak na Javie pojawia się po boku, ale chyba nie. No ale widzicie, że faktycznie ten efekt mam. Podejdźmy sobie do tego wieśniaka i zobaczmy na pierwszy rzut oka, czy jakieś tutaj ceny ofert się zmniejszają. No nie, nadal jest 20 kamienia za jeden szmaragd. Albo jeden szmaragd za 16 cegieł. Co wiecie, co jest całkiem opłacalne. No bo tak naprawdę za jeden szmaragd mamy aż 4 bloki cegieł, które no troszkę są ciężkie do zdobycia na normalnym survivalu, bo troszkę trzeba tam pochodzić po świecie. Chociaż jak ktoś jest dobrym survivalowcem, no to bez problemu sobie z tym poradzi. Dobrze, na razie się żadna tutaj cena nie zmieniła. Okej, cena się zablokowała. I kończy nam się efekt Village Hero. Śmieszne są te cząsteczki, szczerze mówiąc. Dobra, na razie żadnych zmian ceny dalej nie widzę. Więc podnieśmy sobie ten poziom do no już takiego większego, do czwartego poziomu. Czy w tej chwili coś się zmienia? No szczerze mówiąc, nie widzę. Trochę pokupujmy, niech to się zablokuje, dokładnie. Pyk, pyk, pyk. Nic, nic się nie dzieje. Jakaś inna oferta? Dobra, kupię sobie wypolerowany granit. O, nadal oferuje mi tutaj granit, bardzo fajnie. No ale póki co mnie ten nie interesuje, czy tam andezyt mi proponuje. Dobra, nieważne. O kurczę, jednej rzeczy jestem też ciekaw, czy zawsze tyle samo jest mi w stanie sprzedać, póki się zablokuje? Nie, dobra, jest to losowe. Okej, fajnie. Jest tak, jakbym wolał, żeby zostało. Nie chciałbym, żeby zawsze daną liczbę rzeczy mógł kupić, a potem to się blokuje i koniec. Okej, czemu ty się, panie, nie chcesz odblokować? Ty się popsułeś, ty nic mi teraz już nie sprzedasz. Albo nie sprzedasz mi teraz, bo ja nie mam szmaragdów. To też może tak być. Tak jest, dobra, <laughs> myślałem, że po prostu cały się zablokował, bo było na czerwono. No ale w sumie tak, zablokowane to są te X-y, a na czerwono to kiedy mi na to nie stać. Okej, kupię sobie jeden, albo dwa, albo trzy kwarcowe kolumny.
Coś się dzieje? Absolutnie nie. Zwiększę sobie na przykład do 30 tego poziomu, tego efektu. Czy coś teraz się dzieje? No nie. Jeszcze kilka sobie szmaragdów dam. Pyk, pyk, pyk. Co tu możesz mi, panie, zaoferować? O, znowu się zablokował. 28 rzeczy od niego kupiłem i coś mu się nie spodobało. Okej. Coś teraz się dzieje? Nie. Teraz muszę wziąć chyba kwarc. Ale wątpię, że przy tym efekcie coś w cenie wieśniaka się zmieni. Ostatnia szansa przy tym kwarcu. Jeżeli nic się nie zmieni, no to znaczy, że ten efekt tak nie działa. W ogóle nic się tutaj nie chce odblokować. No nic, wiecie co jeszcze może spróbujemy? Czy z nowym wieśniakiem coś ciekawego się pojawi, kiedy go zespawnuję? Z tym efektem. O, kończy się efekt. Dobra, dajmy sobie na 60 poziom, a co? Jak szaleć, to szaleć. 3 diamenty. No jest tanie, no bo zazwyczaj po 4 chodzi. No ale tu jakichś takich niższych cen nie widzę, <laughs> prawdę mówiąc. Są to standardowe oferty. No cóż, najprawdopodobniej ten efekt został zaimplementowany do gry, ale jeszcze nie ma żadnej funkcji. Miejmy nadzieję, że pojawi się ona w już kolejnym snapshocie jutro. Najprawdopodobniej właśnie ten efekt, który otrzymujemy, będziemy dostawać po obronieniu wioski przed najazdem. To miałoby sens. Village, zgodnie z tytułem jest to Village Hero, czyli bylibyśmy dla nich jakby bohaterem, bo w końcu ich ocaliliśmy. Wtedy jakieś niższe ceny jakby nam proponowali. No to idąc logiką ma najwięcej sensu. Ale czy tak będzie? No cóż, to jest Mojang, to jest Minecraft. To wszystko jest możliwe. Kolejna bardzo fajna rzecz jest związana z dzwonem, a mianowicie od teraz, przynajmniej na Bedrocku, póki co mam nadzieję, że na Javie wkrótce też, jest możliwe zasilenie tego dzwonu. Kiedy pojawi się sygnał redstone, wtedy ten dzwon zadzwoni. Oczywiście możemy go szturchnąć rączką, tak jak właśnie w Javie. Chociaż powiem wam szczerze, nie zawsze to działa, albo nie zawsze chce działać. No to też chyba wymaga tutaj dopracowania. Powiem wam szczerze, wydaje mi się, że ta animacja dzwonu jest trochę gorsza niż na Javie. Jest ona tak jakby mniej płynna i krótsza. Ale może to tylko moje wrażenie. No tak jakby wcześniej się zatrzymuje tak bardziej nagle, ale dobra, nieważne, to nie jest ważne w tej chwili. Chcę wam zaprezentować, że faktycznie da się to zasilić redstone'em i wówczas zadzwoni. No, musi być chyba jeden jakby jakiś sygnał redstone w postaci repeatera, czy właśnie samego redstone'a, nie bezpośrednio z pochodni.
O, dokładnie, działa. Chociaż też tak trochę jakby chciało, a nie mogło. I drugą ciekawostką związaną z dzwonem jest to, że możemy w niego strzelać z łuku i ten zadzwoni i przy okazji odbije w nas strzałę. Wow! Z kuszą najprawdopodobniej będzie tak samo. Tak jest. Dobrze, moi kochani, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jest on już tak trochę jakby tradycyjnie nagrany na spontana, ale tak już w ostatnim czasie nagrywam te filmy z Minecrafta Bedrock Edition, ale mam nadzieję, że mimo wszystko ten odcinek wam się spodobał i was nie zanudziłem. Jeżeli nie, no to dajcie znać w komentarzach, no to oczywiście częściej będę dla was nagrywał takie filmy, kiedy tylko coś pojawi się na Bedrocku, czego nie ma w Javie, a ma pojawić się w danej aktualizacji, bo oczywiście planuję też nagrać wkrótce film związany z rzeczami, które są w Bedrocku, a nie ma na Javie, chociażby jak te zimowe liście, które są świetne, kiedy oczywiście też przestanie padać śnieg, te powinny wrócić do swojego normalnego, codziennego koloru. Przynajmniej wtedy, kiedy nie ma tych bloków śniegu chyba. Tak jest, powoli jak widzicie chyba powracają do swojego pierwotnego koloru, tylko strasznie stopniowo, nie ma tego płynnego przejścia, no ale cóż, i takim zazdroszczę, że to mają. <laughs> Okej, włączmy sobie tutaj opady śniegu, no bo dużo ładniej wygląda ten biom z ośnieżonymi liściami. Mam nadzieję, że wkrótce zostanie to oczywiście zaimplementowane dla Minecrafta Java. Dobrze, moi kochani, wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych moich produkcjach. Hej!